Spotykamy się dzisiaj, aby podsumować ten wyjątkowy dla drużyny Get Well Toruń. Poprosimy o gorące brawa sezon.
Szanowni Państwo, chciałabym, żebyśmy wspaniale dzisiaj obchodzili to święto. Święto żużla toruńskiego. Naszych aniołów, którzy pomimo przeciwności losu potrafili udowodnić, że są najlepsi.
Sportem żużlowym żyje Toruń. Sportem żużlowym żyje województwo kujawsko-pomorskie. Na dzisiaj Klub Sportowy Toruń jest największym klubem sportowym w województwie kujawsko-pomorskim, najsilniejszym klubem sportowym w województwie kujawsko-pomorskim, nie tylko siłą pieniędzy, które dzięki kibicom i sponsorom pozyskujemy, ale również dzięki rozmiarom eventów, które temu towarzyszą, ilości ludzi na trybunach, ilości ludzi przed telewizorami. Myślę, że zawodnicy są w stanie Państwu potwierdzić, że jeśli chodzi o kwestie finansowe, to tutaj klub naprawdę rozlicza się bardzo przyzwoicie, bardzo uczciwie i nie ma z tym żadnych problemów. Życzyłbym sobie, żeby drużyna pojechała w praktycznie niezmienionym składzie do roku bieżącego, bo to dobra drużyna, zgrana drużyna i dobre chłopaki. To, co dzisiaj mogę Państwu ogłosić, to, że dwóch zawodników jakby potwierdziło już udział w przyszłym roku. Potwierdził udział Chris Holder jako kapitan naszej drużyny. Drugim zawodnikiem jest nasz młody junior, który od przyszłego roku będzie ścigał się jako senior, Paweł Przedpełski. Wierzę, że w ciągu najbliższego tygodnia, dwóch uda nam się skompletować resztę drużyny, a i że ta drużyna będzie w stanie, będzie chciała, będzie miała możliwości. My jako klub oczywiście dołożymy wszelkie starania, żeby miała takie możliwości walczyć o złoty medal.
Ciężko dojść, dobrnąć do takiego momentu, żeby, żeby walczyć o złoto, żeby znaleźć się w finale. Ta liga jest naprawdę bardzo, bardzo wymagająca, bardzo ciężka, bardzo trudna i ja osobiście cieszę się z tego, z tego pucharu, z tego srebrnego medalu, ale, ale też czuję ogromny niedosyt, że, że byliśmy bardzo blisko, że to o tym wszystkim decydowały pojedyncze wyścigi.
Um, Toruń's like a second home to me, really. You know, obviously based in England, but um, been here a lot of years and enjoyed every every minute of it.
To Toruń jest taką prawdziwą przystanią, miejscem, gdzie udaje mi się realizować moje ambitne cele.